O, cześć wam serdecznie, witam was. Jesteśmy w Świeradowie, nie widać może, ale jesteśmy. Blisko kolejka gondolowa. O, wybrałem się na taki dwudniowy kamp. Nie wiem po co, już żałuję. <laughs> dwanaście minut, półtora kilometra, a jeszcze mnie czeka takich półtora godziny jazdy pod górę. Nawet trochę więcej, bo chcę wyjechać na sam stóg. Trzeba popatrzeć, bo tam dawno nie byłem, z dwa miesiące, z dwa lata nie byłem, dwa miesiące. Pierwszy raz ogólnie jestem w tym roku w górach. <coughs> O, różnica. I ogólnie jedziemy sobie powoli. Bardzo powoli. Wszystko idzie podjechać powolutku, powolutku, powolutku. Nikt nas nie goni. O, dzisiaj jest plan, żeby wjechać na stóg. Chatka górzystów, a resztę wam powiem. Może w chatce. I zaczyna się moja ściana płaczu. O, ja nie lubię tego odcinka. Masakra. pięć kilometrów na godzinę oczywiście. Nachylenie pewnie z piętnaście. Ale jedziemy. Jakieś siedem kilometrów, nie mniej. Już z cztery i pół, pięć. Aby do tego pierwszego przypustu dojechać. Przeżyłem to bolesne. Masakracja po prostu. Jestem już przy tym przypuście. Zjazdu dziewięćset metrów. O, myślę, że dam radę. O. A tymczasem sobie popatrzmy na... To jest ee, ujęcie wody pitnej, które płynie do uzdrowiska. Nie można tam wchodzić, żeby nikt nie zakaził, bo to różnie bywa. I widzicie sobie. No i jesteśmy już na tym wypłaszczeniu. Jedziemy. Kolejka gondolowa ruszyła na górę. No my też musimy jechać na górę. O, to jest dalej część tego tego ujęcia zdrowej pitnej, wody pitnej, zdrowej pitnej. Kolejna chatka. Ludzie idą na skróty tym czerwonym szlakiem, ale ja tam nie pojadę. O. Ale co wam powiem, to wam powiem, ale jest mało wody. Nawet w Świeradowie. Tak powiem wam, jak zawsze lubiało z góry lecieć potoczki, to nie, teraz nie ma ich.
Jedziemy teraz do chatki górzystów. A widzicie, pogoda w górach jest taka sobie. Nie powiem, że jest zła, bo mi się podoba. Dla mnie idealna. Jest nawet troszkę za zimno, ale w chatce sobie zjeżdżę ciepłego naleśniora. Herbatki się napiję i dalej mogę jechać. Trochę żałuję, że nie wziąłem tej kominiarki. A, a tak widzicie, na spokojnie podjeżdżałem <laughs> podjeżdżałem pod Stóg Izerski, to pani robiła mi zdjęcie z, z wagonika gondoli, bo nie wierzyła, że ja jadę rowerem. To daje, daje motywację. No teraz szybkie zjazdy są, kuźwa. Już zjechałem z trasy Garmin Gravel Race i jadę sobie teraz swoją trasą. Kurde, tu trzeba tak uważać. No i się rozpędzisz do czterdziestu, ale... O, właśnie dlatego mówię, że trzeba uważać. Tu często się droga szutrowa zmienia w asfalt i odwrotnie. Zwolnij, niebezpieczne miejsce, dobra. Zwalniamy. No, tu jest niebezpieczne, naprawdę. Bo nie wiem, czy my... Ja, mi się nie przypomina ten asfalt w tamtym roku, że jechaliśmy do niej. O, właśnie dlatego trzeba uważać. W Świeradowie. Niech pan załaduje płody. Dzięki bardzo. Pan mnie przy, przepuścił. Bardzo ładnie, grzecznie. Nikt nikomu nie wadził i tak się jeździ po górach właśnie. Grzecznie. Ja nie wiem, czy ja w ogóle na hali Izerskiej wyjadę. Ludzie, ludzie, u mnie jest szesnasta godzina. Nie żartuję. Ale tu jest... O, cicho, bo jest skręt. E, chyba wyjadę. Dolina rzeki Izery, dobra. I wyłania nam się chatka górzystów. O. O. Jesteśmy. O, udało się.
Dojechaliśmy. Jak widzieliście, naleśnik zjedzony. Hali izerskiej nie widać w ogóle. W ogóle większość ludzi tutaj przyjechała i bajkami jak zwykle. A ja rondo, bez wsparcia i dałem radę. Czyli jakaś odznaka się należy na Strawie. Powiem wam kolejną anegdotę. Tu jest dosłownie siedem stopni u góry, a koleś przyjechał bez, na krótki rękaw, na krótkie spodenki, jeszcze bez kasku, nie? Miał tylko czapkę, rozumiecie? Czapkę taką, yy, taką, yy, jak to się nazywa? No, baseballówkę. Ja już, ja już myślę o nim, to już mi jest zimno. O. To jest właśnie izerski klimacik. Może być pochmurno, może być troszkę nawet deszczowo ma być, ale zawsze pięknie tutaj jest. Zawsze, zawsze. Ja, ja jeszcze nie, po prostu nie spotkałem tu złej pogody. I jedziemy sobie dalej przez Izery. Pogoda się nawet klaruje, mi się zdaje, tak. Może coś tam się wyklaruje. Powiem wam w ogóle takie coś, bo nie wiem, czy może niektórzy nie wiedzą, albo i mo- może wiedzą. Dlaczego mówimy dzień dobry na szlaku? Z uprzejmości, czy, czy po prostu tak, po prostu z grzeczności? Nie. Mówimy, bo jeżeli byśmy się zgubili yy, na szlaku czy gdzieś i ktoś nas szuka, ratownicy czy ktoś, to się pyta, czy taki, czy taki jechał tędy, na przykład, czy szedł. I ty zapamiętujesz, że na przykład mówił ci dzień dobry, o taki pan w czerwonym, w czerwonej kurteczce, w kasku, na rowerku fioletowym i ty pa- pamiętasz. Te lasy aż ćpa się ten las, po prostu ćpa. Byś pokruszył sobie igiełki i wciągnął nosem, no, dosłownie. Jak kreskę, kur. I jesteśmy na stacji. Ore, ostra impreza, godzina dwunasta. Ale jak się bawić na wczasy, to się bawić. Fu, tysiąc siedemset pięćdziesiąty czwarty rok to się to stało.
O. Taki trasa, może trochę gravel, nie na gravela, ale dałem radę przejechać. Przed chwilą mijałem pana, który na zwykłym rowerze ciągnął jeszcze przy, przy, przyczepkę, dziecko. Także jeszcze większy szacun dla niego. Uff, nie wiem, czy jestem już w Czechach, czy nie. Ja gdzieś tu mam skręcić, nie? Jak się nie mylę. Tak. Tutaj bodajże. Tu? No wychodzi, że tu. Dobra, zjeżdżamy. O kurde, błoćko. O, dobry, dobry. No tu już nieciekawie jest. Tu to już ciekawie. Za szybko nie mogę jechać, bo tu ślizgie kamienie są. I liście. Ła. O. Dobry. O kurcze. What the fuck, co ja znalazłem? To jest jakaś ścieżka tutaj. Proszę państwa. O, ale błota. Masakra, co ja znalazłem? Jest jakiś singiel. Tylko ja takie rzeczy znajduję, nie? Panowie robotnicy remontują sobie przejazd tam pod spodem, postawili w poprzek betoniarkę i nie ma przejazdu. Trzeba zejść teraz tutaj, nie wiem jak ja zejdę. Mam nadzieję, że mi się nie u... Jak ja się cieszę, że i bajka żadnego nie wziąłem. Ja bym go nie wytargał tu na górę. Ja z tym miałem problem. Z tego co się domyślam, to nikt nie próbował takich rzeczy. Jak zwykle przecieram szlaki. Jak dawni traperzy. Się upociłem gorzej, jakbym jechał pod górę.
Dobra. Zobaczcie, rzeka płynie sobie. Kurwa. Tam się przebiją opony. Ła. Dobra, ja cały rower cały, całe szczęście. O. Jeszcze tylko to, to sobie wyrzucę. O, rękawiczki zostały. Ja pierdolę. Co za gnidy pieprzone. I jestem w Czechach. Dokładnie w Harrachowie. O, teraz jedziemy w tej skocznie. Właśnie mijałem taki paczkomat fajny. Yy, to tak wyglądało jak paczkomat, że można było sobie płacić tam jakąś sumkę pieniędzy. O, zaraz jadę drogi. I, i jak płacisz tę sumkę pieniędzy, to, to wyciągasz warzywka i owoce od lokalnych rolników. Jesteśmy, jesteśmy w Harrachowie. Niestety nie widać skocznie, to co widać. Nieciekawie to. No jest jedna, druga, trzecia. Ta jest chyba od stu dwudziestu do dziewięćdziesięciu czy siedemdziesięciu, a tamta właściwa jest wyżej. Nie wiem, czy ją będzie widać w ogóle. Może przybliżę, jak mi się uda. Wyjechałem z Harrachowa. O, taka mieścina turystyczna bardziej. Ale ludzi, ludzi, to co jest Świerdowe, o wiele więcej. I wjeżdżamy do Polski. Z powrotem. Lasami do Czech było. Teraz praktycznie szosą będę jechał. Oh. Zobaczcie, co jest najśmieszniejsze? Że od razu się zmienia asfalt, nie? O, i jest ostrzeżenie, że trzeba światła mieć włączone całą dobę. Dobra. Mam nadzieję, że to się wypłaszczy, bo tak idzie w górę, tak jadę, jadę.
A jest tu sobie na Jakuszycach, na dawnej, tam była dawna granica polsko-czeska. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No. Tak to kiedyś wyglądało. Tak to teraz wygląda. Wiecie, co mnie uderzyło najbardziej tutaj, jak wjechałem do Polski? Śmieci. Od razu tony śmieci po rowach, nie? Ja zawsze mówię, nas wojny nie wykończy, my się zakopiemy w śmieciach. I jesteśmy w Szklarskiej Porębie. Szklarska minięta. Oh. Odjeżdżam teraz po zakręt śmierci. I jesteśmy na zakręcie śmierci. O. Masakra po prostu. Nie chce mi się tam na górę wchodzić. O, jak zwykle ulubiony zakręt motocyklistów. Nie jeden prosto pojechał. O, ale powiem, do zakrętu śmierci to mnie tak sponiewierało. Teraz kurde znowu zimno się zrobiło, bo zjazd.
Jesteśmy znowu przed... Znaczy nie znowu. Jesteśmy w Świerdowie przed domem zdrojowym. Proszę bardzo, rejs remontowany po sezonie. Przygotowany na kolejny sezon. Tutaj jest, y, można sobie zakupić wodę źródlaną. O, co o trasie myślę? Nadaje się na gravela, tylko <laughs> ten jeden odcinek się nie nadaje. Ten singla, co żebym tam odwalił, to... Ale będzie nauczka, żeby już tam nie jechać. sześćdziesiąt kilometrów, tysiąc sto w górę, to dla mnie ładnie. Myślałem, że mnie to zajmie tak gdzieś jeszcze z dwie godziny, ale jeszcze spokój. Mam dwie godziny luzu jeszcze. O. O, ale przyjemna trasa. Taka szkoda, że nie było słońca. Te, teraz trochę wychodzi, ale jutro będzie. A jutro nie wiem, co będę robił. Muszę pomyśleć. Czy pojechać może na Hejnicki Hreben też na Czechy? No, pomyślimy. Także kończymy dzień pierwszy.